Dziewulski Ryszard, LOGIKON Club. Drodzy Państwo, witam ze studia zimowego. Dzisiaj rozpoczynamy nowy cykl, który będzie nazywał się Giełda po ludzku. Ja wiem, że żyjemy w takich czasach, w których tak naprawdę ktoś, kto jest traderem, może o giełdzie w ogóle nic nie wiedzieć. Ja mam to doświadczenie, że ja też zaczynając interesować się tradingiem, nie wiedziałem nic o giełdzie. Prawie nic nie wiedziałem o giełdzie. Coś tam piąte przez dziesiąte i to bardzo przeszkadza. Tak naprawdę to, to przeszkadza. W związku z tym chciałbym, żeby ludzie, którzy będą uczestniczyć w projekcie Logikon, nie musieli przechodzić tej drogi, którą ja przechodziłem i lepiej troszeczkę, tego nie ma dużo tak naprawdę, lepiej wiedzieć tą ogólną wiedzę na temat giełdy, lepiej mieć na początku swojej drogi niż jej nie mieć. To bardzo upraszcza życie. A więc od czego zaczynamy? Zanim zaczniemy mówić o giełdzie i instrumentach finansowych, chciałbym dzisiaj rozpocząć od czegoś innego, a mianowicie od informacji, czym jest makler, czym jest broker, czym różni się makler od brokera i jakiego brokera wybrać. Jest to rzecz taką, którą, <clears throat> od której wszyscy zaczynamy, bo zanim zaczniemy cokolwiek robić na rynku, musimy mieć dostęp do giełdy, więc musimy najpierw wybrać jakiegoś brokera. Generalnie jest tak, zaczynamy od takiego, od takiego zestawienia. Jest makler, jest broker. Czym musimy wiedzieć, czym tak naprawdę jeden od drugiego się różni? Bo tu jest zasadnicza istota, która jest, od której zależy to, w jaki sposób dzisiaj funkcjonuje rynek, a jak funkcjonował kiedyś. Otóż z jednej strony mamy maklera, z drugiej brokera. Otóż giełda jest to instytucja, w której e, dokonuje się transakcji określonych walorów, prawda? Ja mówię o walorach w sensie walor e, jako wartość, walor. Te wa- walory, którymi handluje się na giełdzie, przeważnie mają wartość finansową, więc nazywamy je instrumentami finansowymi. Czyli giełda jako instytucja, w której dokonuje się transakcji instrumentami finansowymi, jest instytucją kontrolowaną przez różne instytucje nadzoru, czy to są instytucje państwowe w danym państwie, w którym ta giełda funkcjonuje, czy też międzynarodowe instytucje nadzoru, które pilnują, aby wszystko, co jest związane z giełdą, było zgodne z prawem, z międzynarodowym prawem handlowym. I teraz giełda jako instytucja, z jednej strony mamy giełdę jako nadzorowaną instytucję finansową, z drugiej strony mamy klienta, który chce skorzystać z tej giełdy i zawsze pomiędzy giełdą a klientem, czyli pomiędzy tobą czy mną a giełdą, jest jakiś pośrednik. I teraz to nie może być facet, który wyskoczył z krzaków i powiedział, ja teraz będę pośrednikiem między klientem a giełdą, tylko ten pośrednik również musi spełniać określone kryteria pilnowane przez określone instytucje nadzoru. Przede wszystkim co? Powinien mieć licencję maklerską. E, oczywiście licencję przyznaje jakaś instytucja w Polsce, jest to Komisja Nadzoru Finansowego, przyznaje licencję maklerską jakiejś instytucji, która i to, to w jaki sposób przyznawane są licencje określa ustawa o obrocie instrumentami finansowymi i ta instytucja w związku z tym musi spełniać określone kryteria, czyli musi spełniać wymogi kapitałowe, musi posiadać swój kapitał założycielski, musi posiadać kapitał bieżący. Tutaj dochodzą różne regulacje unijne, które trzeba spełniać, dyrektywa C R D cztery, rozporządzenie C R R, dalej jest ochrona inwestorów, czyli dyrektywa MiFID dwa, prawda, zgodność z przepisami, procedury anti-money laundering, czy procedura Know Your Client, czy tam Know Your Customer i ochrona aktywów inwestorów. O tych wszystkich rzeczach, czyli kapitał inwestorów musi być doskonale oddzielony od kapitału domu maklerskiego, czy też biura maklerskiego. O tych wszystkich rzeczach to nas tak naprawdę mało, mało obchodzi. W każdym razie mamy tylko wiedzieć, że ta instytucja, jaką jest makler, musi spełniać określone wymogi, które są nadzorowane przez komisję, w Polsce Komisję Nadzoru Finansowego. Czym zajmuje się tak naprawdę makler i od czego makler jest, czy też był? Tak naprawdę ta jest trochę instytucja, która odchodzi w zapomnienie. Nie całkiem, ale już zaczyna, już zaczyna być widać, że to jest instytucja troszeczkę nie, nie tej daty. Dlaczego? Przede wszystkim makler zajmuje się realizacją zleceń klientów. Czyli przychodzi do, do biura maklerskiego jakiś inwestor, klient i mówi tak, rzuca mu na stół worek pieniędzy, mówi: panie makler, Ja tu chciałem zainwestować, coś kupić, coś na giełdzie, sprzedać. Pan ma takie możliwości. Chciałbym, żeby pan mi w tym pomógł. I teraz makler ma dostęp do systemów, dzięki któremu może składać zlecenia, sprzedawać, kupować na giełdzie. Żeby to zrobić, i tu wchodzi druga, jakby drugi ważny punkt, relacja z klientem. Makler musi wiedzieć, czego klient od niego oczekuje i realizować to, jednocześnie mu doradzając i go edukując. Jak to edukując? No, to nie jest taka edukacja, mówi się, że makler edukuje klienta. No nie sadza go w ławce i nie, nie robi mu sprawdzianu, tylko po prostu rozmawiając z klientem, przedstawia mu jego możliwości. Dzięki temu przez cały czas go, go edukuje, jakie możliwości, jakie instrumenty finansowe może nabyć dany klient, w jaki sposób można, co może zrobić ze swoim kapitałem. Żeby to wiedzieć, no to makler oczywiście musi być specjalistą od rynków kapitałowych, musi znać wszystkie rodzaje instrumentów, musi przez cały czas nadzorować, musi być świadom, jakie są tendencje, jakie są sentymenty rynkowe, przez cały czas być świadomym notowań giełdowych, być na bieżąco z giełdą, z rynkiem. I dopiero wtedy może swojemu klientowi doradzać. W czym mu doradzać? Po pierwsze, jak zbudować jego portfel, jakie wybrać instrumenty finansowe, jak je ze sobą zestawić, jaką wybrać strategię inwestycyjną. Jak już wybiera tą strategię inwestycyjną, jednocześnie każdy dobór instrumentów finansowych do portfela wiąże się z jakimś ryzykiem. Jak to ryzyko, jak temu ryzyku przeciwdziałać, jak go zmniejszyć, jak zdywersyfikować ten portfel. I ostatnim, czyli zarządzanie ryzykiem, sposoby zarządzania ryzykiem i etyka, czyli nad, jakie tu są niebezpieczeństwa? No przede wszystkim, jeśli, mm, gdzie rodzi się korupcja? Korupcja zawsze rodzi się na jednym tylko poziomie, gdyby tak spojrzeć na to ogólnie. Jeśli jest ktoś, kto nadzoruje jakiś kapitał, który nie należy do niego, zawsze powstaje możliwość korupcji. I teraz, jeśli na przykład makler, czy też broker, ale instytucja zarządzająca kapitałem swojego klienta również sama może inwestować na giełdzie, czyli też jest klientem giełdowym, wtedy nazywamy takiego maklera czy brokera dealerem, że nie tylko pośredniczy pomiędzy giełdą a swoim klientem, ale również sam bywa klientem giełdy, czyli sam dokonuje kupna sprzedaży instrumentów finansowych, no to zwróćmy uwagę, jaka tu powstaje możliwość gigantyczna konfliktu interesów, kiedy to ktoś, kto sam jest klientem, Dysponuje kapitałem innego klienta. I dlatego Komisja Nadzoru Finansowego non-stop pilotuje to, co robią maklerzy, którzy są zobowiązani do tego, żeby bardzo szczegółowo raportować i dokumentować wszystko to, co robią z pieniędzmi swoich klientów. Czyli już widzimy, jak wygląda makler. Czym jest makler, jak wygląda dom, biuro maklerskie. Przede wszystkim jest to człowiek, który doskonale zna się na rynku, na, na giełdzie, na instrumentach finansowych, jest pośrednikiem i doradcą swojego klienta, czuwa nad jego bezpieczeństwem i podstawowym elementem relacji klient-makler jest właśnie ta bezpośrednia relacja opiekuna nad klientem, nad inwestorem, relacja z klientem. I teraz zwróćmy uwagę, co się stało. Świat zaczął się zmieniać. Kiedy zaczął się zmieniać świat? Dokładnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku.